Marcin Janota, witam i zapraszam na Minął Tydzień Flesz. Policjanci w całym kraju, w tym mundurowi z Mysłowic, prowadzą wzmożone kontrole w ramach operacji TOR, mające zwiększyć bezpieczeństwo podróżnych i chronić infrastrukturę kolejową. Wspólnie ze Strażą Ochrony Kolei, Strażą Miejską oraz Siłami Zbrojnymi RP patrolują okolice dworców i torowisk, prowadzą obserwacje i są gotowi do szybkiej reakcji na zagrożenia. W działaniach wykorzystywane są także statki powietrzne. Z powodu ostatnich incydentów na kolei obowiązuje trzeci stopień alarmowy Charlie. Policjanci z mysłowickiej drogówki w poniedziałek przeprowadzili akcję Trzeźwość. Funkcjonariusze skontrolowali kilkuset kierowców. U dwóch z nich badanie wykazało alkohol w organizmie. Pierwszym zatrzymanym był 38-letni mieszkaniec Katowic, który kierował Oplem, mając 0,8 promila alkoholu. Kilkadziesiąt minut później policjanci przerwali jazdę 35-latkowi prowadzącemu Toyotę. U niego urządzenie pomiarowe wskazało blisko promil. Obu mężczyznom zatrzymano prawo jazdy. Sąd zdecyduje o dalszych konsekwencjach dla kierowców.
Najpierw pobudka w centrum, a później w dzielnicy Wesoła, gdzie znajduje się ciągle eksploatująca kopalnia. Tak wyglądała Barbórka w Mysłowicach.
My od połowy listopada jesteśmy zapraszani do szkół, do przedszkoli, do różnych miejsc, żeby pokazać mundur górniczy, pokazać elementy munduru górniczego, spotkać się z dziećmi w szkole. Oczywiście obchody dotyczące karczmy piwnej.
Czy przede wszystkim dzisiejszej Barbórki. Tegoroczne święto górnictwa w Mysłowicach było obchodzone szczególnie hucznie. Wczoraj w cechowni kopalni Wesoła odbyło się uroczyste wręczenie szpad i odznaczeń górniczych za 50, 35 i 25 lat pracy w górnictwie.
Jest to wielka duma dla mnie osobiście. Jestem tu rok dyrektorem na kopalni naszej Mysłowice Wesoła. Jako człowiek z wielopokoleniowej rodziny górniczej napawa mnie to dumą, że w tej przepięknej cechowni, jednej z najpiękniejszych cechowni, a właściwie trzeba by było powiedzieć najpiękniejszej cechowni w polskim górnictwie, możemy się tutaj spotkać, możemy świętować to nasze górnicze święto.
Każda Barbórka to również symboliczne przypomnienie tego, jak ważnym elementem życia codziennego na Śląsku jest nadal górnictwo, które daje wyżywienie kolejnym pokoleniom.
Tradycje górnicze są bardzo mocno pielęgnowane w naszym mieście i ten rok pokazał, że coraz więcej osób, będąc tutaj razem z nami, pokazuje moc górnictwa i również próbuje pokazać nie tylko Polsce, ale całej Europie, że górnictwo to ważny element gospodarki.
A którego filarem są górnicy, którzy codziennie z narażeniem życia zjeżdżają w głąb ziemi, by ten cenny surowiec wydobywać.
Większość elektrowni mamy dzisiaj na węgiel. Węgiel jest nam potrzebny. Nie możemy dopuścić, żeby ten strategiczny surowiec, żebyśmy sprowadzali, importowali, pomimo że jest tańszy, ponieważ może go zabraknąć.
A na to jak na razie na przykład Polska przygotowana nie jest, o czym choćby w ostatnim dużym proteście górnicy próbowali przypomnieć rządzącym w Katowicach.
W parafii ewangelicko-augsburskiej trwają przygotowania do wydarzenia, które połączy koncert chóru Jubilate Deo z kiermaszem wspierającym remont zabytkowej wieży kościoła.
Chciałam wszystkich mieszkańców zaprosić 13 grudnia pod kościół ewangelicko-augsburski, który mieści się na ulicy Powstańców, gdzie odbędzie się jarmark świąteczny połączony z koncertem chóru Jubilate Deo. Będzie też wiele atrakcji dla dzieci, będą warsztaty, będziemy wspólnie stroić choinkę, będzie też kiermasz z gorącą czekoladą, z ciastem, z właśnie różnymi ozdobami świątecznymi.
Wydarzenie ma charakter charytatywny. Na terenie kościoła staną stoiska lokalnych twórców i organizacji. M.in. z miodami, rękodziełem, ozdobami, kosmetykami i zdrową żywnością. Zaplanowano również ofertę gastronomiczną: kiełbasy z grilla, oscypek i żurek, chleb ze smalcem, grzane napoje, gorącą czekoladę, zimową herbatę, a także ciasteczka i gofry. Oba wydarzenia tworzą wspólną inicjatywę: kiermasz, a następnie koncert, który razem mają wesprzeć remont zabytkowej wieży.
Będziemy tutaj mieli różnego rodzaju skarbonki, gdzie można wesprzeć ten cel. Można też to zrobić poprzez wspomnianą zrzutkę. Możliwości wsparcia naprawdę jest bardzo, bardzo dużo.
Śpiewamy również oczywiście te typowe kolendy nasze polskie, ale mnóstwo mamy w repertuarze tych różnych piosenek świątecznych, amerykańskich na przykład, tak, Let It Snow czy The Most Wonderful Time. Do tego wszystkiego układam słowa, które by były adekwatne, bądź podkładam, które gdzieś tam są i staramy się, żeby ten repertuar był ciekawy.
Kiermasz rozpocznie się w samo południe, natomiast koncert Jubilate Deo o godzinie 16:30. Organizatorzy zachęcają, żeby wrzucić kilka złotych do puszki, bo dochód z wydarzenia zasili zbiórkę na niezbędny remont wieży kościoła. Pełen program znajdziecie na itvm.pl.
Kiedy zima do nas kroczy, kot na piecu mruży oczy.
Brały lepiej rano, teraz troszkę się uspokoiło. Zaczęliśmy się czaskać tu na murku, no i tak z zasady jest zazwyczaj, że pstrąg odchodzi. Spotkanie fajne na pewno, fajna pogoda, także no, lepiej to niż w domu siedzieć, tak.
W sobotę 29 listopada w zbiorniku Parku Słupne odbyły się pierwsze w Mysłowicach zawody pstrągowe z udziałem 25 wędkarzy. Wędkarze łowią pstrągi, które pojawiły się w zbiorniku kilka dni wcześniej.
Wędkarstwo generalnie to jest choroba, tak? To nie da się wysiedzieć w domu. Poza tym lepiej siedzieć tutaj nad wodą niż siedzieć gdzieś w barze i tak dalej, prawda? Natura najważniejsza, przynajmniej dla nas tutaj wszystkich wędkarzy najważniejsza jest natura i obcowanie z tą naturą. My z reguły ryby nie zabieramy do domu, nie zabijamy, puszczamy z powrotem wolno. Pstrągi generalnie tylko i wyłącznie zimą. To jest ryba taka, która przeżyje w takiej wodzie No musi być po prostu zimno, prawda?
Sport, hobby, lubię to, odpoczywam. To bardziej chodzi właśnie o sport gdzieś tam, nie? Rybę zawsze można jechać i kupić. Mamy wsparcie w żonie, w dzieciakach, bo też są zarażeni wędkarstwem, więc jak najbardziej zabieram wszystkich.
Kąpielisko Słupna czeka remont, ale rozpoczęta tradycja zawodów wędkarskich tego rodzaju ma tu być utrzymana.
Pierwsze takie zawody, mam nadzieję, że będą kontynuowane również po remoncie. Na pewno ten naturalny zbiornik zostanie. Jest tutaj grupa osób, która dba o to, dba o zarybianie, dba o te ryby i myślę, że na pewno będziemy chcieli kontynuować współpracę.
W niedzielę 30 listopada rywalizacja wędkarska o Puchar Prezydenta Mysłowic, a 6 grudnia mikołajkowe wędkarskie zawody dla dzieci.